Siemanko, z tej strony Strus i jest ze mną William 07. Przywitaj się, William.
Cześć.
Znaczy to nie jest William, tylko Kubus888, żeby później nie było, że się podszywamy pod innych graczy.
No. Dobra.
Zrobię nam chlebek, Kuba.
Okej.
Oj, to nie tak, o Boże, jaki błąd. Aha.
Ale nie zrób całej trzciny, nie rób chleba.
Nie, mam 4 chlebki.
Okej. Wiesz, że kurczaki się rozmnaża nasionkami?
Wiesz, szkoda, czego nie wymyślili w Minecrafcie?
Czego?
Zbroi z kobla.
No wiesz, słaba pewnie nie była.
Co? Ale lepsza niż skórzana, no nie?
Czemu? Skórę trudniej zdobyć niż kobla.
No ale skóra jest mniej ważna.
Zacznij, bo tutaj tak sobie stoisz, poczekaj, zejdź na chwilę i możesz z jednej strony i tak sobie kopać, a ja z drugiej strony sobie kopię. Ty z jednej, a ja z drugiej. O, ja. Dobra,
Ej, jak zdobyć tego skórę? A trzeba zrobić hodowlę krów.
to trzeba kupić.
Trzeba spawnera kupić.
No, ale on jest bardzo drogi, to jajko krowy. Jedno jajko krowy kosztuje 20 tysięcy.
A ile masz?
2055.
Ojejku, a nie ma jakiegoś innego sposobu na krowy?
Właśnie nie ma. Właśnie wiesz co, dlatego ja najpierw kupiłem sobie dla kurczaków, kupiłem sobie na kurczaki i teraz będę sprzedawał
A jak zrobiłeś hodowlę kurczaków?
normalnie, bo tam też można kupić jajka kurczaków, ale bo nie sprzedają te jajka.
Ale ile tych spawnerów się dostaje?
Nie spawnerów, tylko jajek spawnujących.
No ile?
No właśnie z kurczakiem na tyle im leży, tam oni nie sprzedają jajek spawnujących z kurczaka, tylko sprzedają cztery zwykłe jajka, a nie tam kurczak wyleci z jajka.
Nie czaję cię, jedno jajko dostajesz, tak?
Dlatego cztery. I to za 1000.
4?
Cztery jajka za 1000.
A jak ty je rozmnożyłeś?
Za pomocą nasionek.
Nasionek?
No.
A krowy czym się rozmnaża?
Normalnie tym, sianem sobie.
Jak się przelewa na kogoś konto?
Pisze się ten ukośnik, HY, odstęp, nick gracza i odstęp kwota.
A!
O, dzięki.
Ale to była moja cała. Ja całą ci oddam, żebyś kupił.
Tak?
Będziemy zbierać.
No, ale to potrzeba bardzo wiele.
Nie będziemy widzów zanudzać, tylko pozbieramy sobie.
To może zatrzymaj.
No to ile masz kobla? Kobla sprzedamy, no nie?
No, to może zatrzymaj nagrywanie.
Można kobla sprzedać?
Tak, za 10 kobla dostaję 15.
Ile? Za 10 kobla ile?
15.
15 kasy tylko. Ty, ale serio tylko 15?
No.
O jacie, jak ty długo tą wyspę robiłaś.
No. Nie no, długo to ja jej nie robiłem, robiłem ją wtedy, kiedy byłem chory.
Idę na spawna. S, B, T.
To miałam bardzo
Weź, ja idę sprzedać tego.
kobla.
No, mam 40.
Ale czasem się opłaca.
Opłaca się?
Czasem opłaca się handlować z graczami, na przykład na przykład zobacz, 4 jajka kosztowały aż 1000 zł, a jeden was kosztował aż 16 jajek, czyli 4 razy więcej za 2 staki kobla.
O, można kobla. Ej, tu się money. Widziałeś, co się stało?
No.
Widziałeś?
Nie.
O, znalazłem jajko. 14 jajek.
Fajnie.
Rozmnożyć kury, Kuba? Spróbować? Zrobić kury?
Po prostu rzucaj w nią.
No wiem, ale gdzie to rzucać? Gdzieś na wolności?
Nie, tam gdzie są ludzie.
Ale tam jest mało miejsca, tu powinieneś tu dać jakoś więcej miejsca czy coś.
Ale to na razie nie potrzebne, to obojętnie. Nawet jeśli będzie mało
Strasznie dużo tych kur. Ej, mogę je zabić?
na razie nie zabijaj.
Ole jajek mam. 32. I kolejne 16 dostałem.
No to jeśli do chwilę, to mogę 5 jajek, kosztuje 50. Tak ja znalazłem.
O, kury uciekają, się otworzyło! Uciekły kury! Ale tylko 3. Bo wiesz, bo ja musiałem jakoś wyjść. A, zapomniałem, że SB można pisać.
No.
Sorry. Ale ja mam jeszcze dużo jajek. Zespawnować?
Tak.
Bi, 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 bi.
Tylko naprawdę jest kurami. Tak?
Orzuciłeś się, zrobiło małe. Uuu, ale sweet.
No. Tak.
O! I kury dostały jajkiem i co? Dostała jajkiem. O, zrobiło się dużo kur. Kuba, ile masz kasy? Sprzedaj kobla.
Sprzedałam.
O, usmażę kurę, okej? Ile masz kasy?
Niedużo.
Wpisałem Money William 07 i pokazuje 0.
Nie mam zero.
No wiem, ale to chyba nie mogę patrzeć na twoje, tylko moje się...
No.
Nic mi nie umknę. X-raya odpalam, 1, 2 i 3 diamenty. Stój tu, dobrze, stój tu, stój tu. Ej, Kuba, masz jeszcze jedno wiadro, bo przypadkowo... Patrz, co się stało.
Widzę.
A no tak, zapomniałem, sorry. Już można to rozwalić. X-raya odpalam, 1, 2 i 3 diamenty.
Normalnie gdybyś mnie podpalił, to bym się przestraszył. Gdybym spadł. Bym nie grał na tej serwie, bo mam 14 żelaza i 29 złota.
Ej, ile masz kasy w końcu?
2270.
2270?
No.
O jacie, dużo.
Sporo dzięki jajkom zarobiłem.
A
A potem
ile kosztuje ten spawner krów?
No mówię ci, jedno spawnujące jajko kosztuje 15 albo 20 tysięcy.
Jedno jajko?
No.
Dobra widzowie, ten odcinek nie był dosyć, był dosyć nudny. I niedługo będziemy robić drugą część. A teraz zaraz, znaczy, jeśli zbiorę już około 100 kobla, dopiero pójdę na targi. Dopiero pójdę na targ. Więc przez chwilę nie będziemy was zanudzać, tylko zrobimy dłuższą przerwę i dopiero nagramy ten kolejny odcinek, żebyśmy już mieli trochę więcej. Ale wyspa ogólnie myślę, że wam się spodobało. Subskrybujcie moje konto, dawajcie łapki przy filmikach, no i cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może zrobimy niedługo Skyblocka ja kontra William. No to do zobaczenia.